Cześć, ja jestem Enix i dzisiaj pokażę wam kilka porad na mapę Mirage. Y, To będą jakieś smoki czy coś w tym stylu i nie zapomnijcie o zostawieniu suba, lajka y, i piszcie w komentarzach, jaką następną mapę zrobić, Y, więc możemy już y, przechodzić do tych porad. Pierwszą poradą myślę, że będzie y, one way na okno. Polecam sobie go przećwiczyć, tak jak wszystkie te granaty, które pokażę w tym odcinku. Mm, więc rzucamy sobie, celujemy w tą kropeczkę i rzucamy. Mm, przechodzimy tutaj. No i możemy z jakąś A W P-ką, czy scoutem, czy z czymś. Nie widać, naprawdę. Co to było. No, więc nie widać yy, yy, i polecam. I przechodzimy do następnej. Yy, przechodzimy do następnej porady. No to tak, następną poradą będzie y, znowu one way na y, pałac. Celujemy sobie w tą kropeczkę i puszczamy. Przechodzimy tak do mniej więcej trzy czwarte schodów i widzimy cały pałac. Tylko tutaj jest taki mały problem, że jak tutaj się ktoś przypatrzy, to widać. Tylko to trzeba się nieźle przypatrzyć, więc no. Więc y, zapraszam do kolejnej porady. Jeśli stoimy tutaj i wiemy, że ktoś jest w tym miejscu, tutaj, na przykład za wupą, to można go łatwo zdjąć yy, palakiem, sta-, yy, mniej, mniej więcej w ten obszar celujemy i z takim jednym kroczkiem puszczamy naszego palaka. Dobra, mniejsza z tym, yy, co, yy, zadziało się tu coś niepożądanego. Dobra. Celujemy sobie tutaj z takim krokiem. No i on się pali. Co, straci co najmniej, nie wiem, pięćdziesiąt sześćdziesiąt życia. Aha, dodaj mnie tego bota co trzeba. Dobra. Wait. No, dobra.
Dobra. Eee, nie wiem, co tu się wydarzyło ogólnie. What the fuck. Dobra, mniejsza z tym. Eee, następną poradą będzie yy, smoke na rush. Więc tak. Zrobimy coś takiego, że staniemy sobie mniej więcej... O kurde, sorry. Stajemy sobie mniej więcej tutaj gdzieś, bo tu jest yy, taki ostatni ostatni yy, spawn z C T i tutaj gdzieś powinien być jakiś timerek yy, i pokażę wam po prostu z jednej i z drugiej strony, ile trwa yy, stąd rzucenie granatu i dolecenie tego granatu, a od T spawna do rush, tam do aparców. Więc no, więc trzy, cztery, start. Dobra, nie jeszcze raz, bo ten bot mnie zblokował. <laughs> trzy, cztery, start. On się odbija. No i wpada tutaj. Jego też trzeba sobie przećwiczyć. No i czas stop. No i teraz sobie sp- sprawdzimy, ile stąd mniej więcej. Um, więc trzy, cztery, start. Myślę, wiem, że pewnie dałoby się szybciej. No i czas stop. Wiem, że myślę, że dałoby się szybciej, ale dobra. Następną poradą będzie smoke. Dosyć fajny. Więc stajemy tutaj, rzucamy. No i możemy sobie przeskanować. Także oni nas nie widzą. Jedynie, że sobie kucniesz, to wtedy. No. Więc to też polecam. I przechodzimy do następnej porady. Następną poradą będzie, jeśli wiemy, że przeciwnik stoi w tym miejscu. Tak. To stajemy sobie, o kurde, stajemy sobie mniej więcej tutaj yy, i celujemy sobie w tu. Te cegły. To ceglane. O, tu.
No i trochę niżej niż ta strzałeczka, czyli mniej więcej jedną cegiełkę w dół. O. Powinien dostać heada. No. Więc to też trzeba sobie poćwiczyć, bo to nie jest łatwe. No i przechodzimy do następnej porady. No to tak, jeśli wiemy, że osoba stoi tutaj, w tym miejscu, a sobie tego damy, a czemu by nie? I zabijemy. I on ma na przykład A W P. I wiemy, że on nas może zabić. To można, to można zrobić takiego smoka albo palaka. Kto, co kto woli. Stajemy sobie tutaj. Celujemy tutaj mniej więcej i z krokiem rzucamy. To też trzeba sobie przećwiczyć, bo to nie jest łatwe. Sam tego do końca nie umiem. O. No i tak samo by było z palakiem. No, tylko musimy poczekać, aż on smoke sobie minie. Myślę, że do tych granatów też będą jakieś timery. Na razie nie wiem. Więc jeszcze raz stajemy tutaj. Mhm, fajnie. Kreatywnie. Jeszcze raz. Za nisko. Za nisko. No, wreszcie. No i on się spali. Więc no. Polecam. Mm. I myślę, że to chyba by było na tyle. Powiem wam. Więc jeśli chcecie porady też z innej mapki, to piszcie w komentarzach. I tutaj wam jeszcze pokażę tak beznadziejną, ale dobra. Celujemy sobie tutaj, to się odbija od schodków, albo i można sobie przejść szybko i można kogoś tu zdjąć. Więc polecam. I no, to było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Hej!